I dobro. Święty Ludwik IX, patron franciszkańskiego zakonu świeckich. Kiedy w ciemną noc oczy nasze wzniesiemy ku wyiskrzonemu od gwiazd niebu, wzrok nasz zostaje olśniony na widok piękności i różnorodności tych cudów Bożych. Jaki tam przepych wśród tego błyszczenia i migotania. Wzrok nasz odkrywa coraz to nowe gwiazdy, a jedne od drugich jaśniejsze i piękniejsze. Coś podobnego spotkamy na gwiaździstym niebie zakonu serafickiego. Co święty, to szczególniejszym blaskiem promienieje, iż do każdego można zastosować słowa Pisma Świętego. Nie jest mu znalezion podobien w sławie. Lecz do żadnego świętego trzeciego zakonu z większą ścisłością nie dadzą się zastosować powyższe słowa, jak do waszego sławnego patrona, świętego Ludwika IX, króla francuskiego. Nigdy chyba nie zasiadał na zawrotnej wysokości tronu królewskiego żaden panujący, co by wszystkie obowiązki mądrego monarchy państwa tak zharmonizować potrafił z dziełami pobożności, jednocześnie sumiennie wypełniając dobrowolnie przyjęte powinności członka trzeciego zakonu, jak święty król Ludwik. Rozważmy więc dziś ten ogień miłości Bożej, jaki płonął w jego sercu i stał się przyczyną takiego cnotliwego życia, żebyśmy i my zapłonęli podobną miłością Bożą i takim cnotliwym życiem, zastanawiając się, jak wielka i dzielna była miłość świętego Ludwika i w jaki sposób i wy możecie stać się mu w tej cnocie podobnymi. Święty Ludwik urodził się w 1215 roku w królewskim zamku w Poissy. Matka jego, królowa święta Blanka, starała się już od najwcześniejszej młodości swego pierworodnego syna serce i skłonności zjednać z najszczęśliwszym skutkiem całkowicie Bogu. Odzywała się często do niego ze świętą powagą. Mój synu, wiesz, jak czule, jak matka tylko potrafi, miłuję cię. Wszakże wolałabym widzieć cię raczej u stóp moich martwego, niż kiedy usłyszeć, żeś Boga grzechem śmiertelnym obraził. Słowa takie wywierały na młodym następcy tronu niezatarte wrażenie i utwierdzały w postanowieniu złożenia w ofierze jednego serca jednemu Bogu. To też często widywano go z żarem anioła słuchającego mszy świętej, podczas której przyjmując komunię świętą, miłość jego znajdowała coraz to nowe pokrzepienie.
W takiej atmosferze duchownej nadszedł dla następcy tronu 20. rok życia, kiedy to wśród uniesienia całego narodu objął samodzielnie rządy królestwa. Jakimi zasadami nowy król rządzić się miał, wypowiedział podczas koronacji, obierając po odprawionych ćwiczeniach duchowych tekst psalmu. Do Ciebie, Panie, podniosłem duszę moją, Boże mój, w Tobie ufam. Chociaż młody król otoczył się blaskiem majestatu królewskiego, ile tego okoliczności wymagały, to jednakże cały nastrój dworu dowodził, jak dalekim był od czczonego przepychu. Codzień rano, zanim król miał się zająć sprawami państwa, jako dobry tercjarz, przód wysłuchał mszy świętej i odmówił pacierze kanoniczne. A gdy mu z tego powodu robiono zarzuty, że za wiele czasu traci na oddawanie się pobożności, łagodnie odpowiadał: Ludzie to są dziwni. Nie powiedzieliby ani słówka, gdyby ten czas spędzał na grach i polowaniu. A co by też dworacy powiedzieli, gdyby się dowiedzieli o surowych jego pokutach, tym bardziej gdyby dojrzeli pod płaszczem królewskim gruby habit trzeciego zakonu? Naprawdę, kiedy zakonnik w ustroniu klasztornym wiedzie życie cnotliwe, to nie wykracza poza porządek naturalny. Ale kiedy święty Ludwik, otoczony niebezpieczeństwami życia na dworze, na zawrotnej wysokości królewskiego majestatu pozostaje wiernym Bogu, to jest wielkim i godnym największego podziwu. Tymczasem pobożność, polegająca na osobistym tylko służeniu Bogu, królowi nie wystarczała, ale parła go do zapalenia serca świata miłością Bożą. Przeliczcie proszę, jeśli zdołacie, wszystkie świątynie, klasztory i szpitale, które święty pobudował. Policzcie jałmużny, jakie z miłości ku ubogiemu Chrystusowi potrzebującym codziennie rozdawał. Przeczytajcie prawa, jakie w obronie religii i dla dobra swych poddanych wydał. Przypomnijcie wreszcie, z jak niewymownymi ofiarami dwakroć wyprawy krzyżowe podejmował celem uwolnienia uciśnionych chrześcijan spod jarzma niewiernych Saracenów, a przyznacie, że święty Ludwik swoją miłością stał się wszystkim dla wszystkich, aby wszystkich zbawił.
Lecz święty Ludwik dał zdumionemu światu jeden jeszcze dowód miłości Bożej, który tym bardziej musimy cenić. Kiedy bowiem party miłością ku swemu Zbawcy podjął powtórną wyprawę krzyżową do Ziemi Świętej, tu Bóg wiernego swego sługę na srogie wystawił doświadczenie. Głód i morowa zaraza nawiedziły krzyżowców. Wielu z najznakomitszego rycerstwa padło od miecza saraceńskiego. Na domiar nieszczęścia król się rozchorował i dostał się do niewoli. Było to twarde doświadczenie dla szlachetnego króla, ale też w tej cnoty cierpień i gwiazda jego miłości Bożej zaświeciła najwspanialszym blaskiem. Tu widzimy najlepiej sprawdzenie się słów świętego Jana Marię Vianneya. Doświadczenia tych, co Boga miłują i których Bóg miłuje, nie są karą, ale łaską. Bez wątpienia miłościwy Bóg z największym upodobaniem spoglądał na naszego świętego, kiedy on w swoim zamku królewskim w Paryżu, co dzień słuchając mszy świętej, składał Bogu dowody swej miłości. Lecz kiedy król święty z dala od swoich jęcząc w niewoli, Bogu tęsknoty swego serca w ofierze składał, powtarzając cierpiącym Zbawcą: niech się dzieje wola Twoja. To towarzysze jego, co więcej, nawet nieprzyjacielscy żołnierze, patrzyli na taką doskonałą cnotę w oniemieniu ze zdziwienia. Tu miłość Boża w ogniu doświadczenia jako najprzedniejsze złoto została wypróbowana. Dlatego Bóg pospieszył do swego sługi z nagrodą. Śmiertelna zaraza dotknęła króla. Straszliwe cierpienia i tęsknota za niebem szybko podcięły jego siły, aż wreszcie czysta jego dusza uleciała do nieba. Tu z całą ścisłością dadzą się zastosować słowa psalmu. Droga przed okolicznością pańską śmierć świętych Jego. Na wieść o śmierci świętego powstał w obozie krzyżowców nieopisany płacz i lament, jak gdyby każdy swego rodzonego ojca stracił. Tak święty tego Ludwika, tego świętego tercjarza, wspaniałego wzoru króla chrześcijańskiego, ojca ubogich już nie stało. Bóg wziął go do swych przybytków niebieskich, by go wynagrodzić za jego bogate w dzieła prawdziwej miłości Bożej życie, iżby on nie tylko własnym swego świątobliwego życia przykładem tu na ziemi, ale i w niebie potęgą swej przyczyny mógł wszystkim pomagać, co do niego z ufnością uciekać się będą.
Przypatrujcie się, pobożni tercjarze, waszemu wzorowi, królowi świętemu Ludwikowi. Miłość Boża szczęśliwie go przeprowadziła przez zmienne to życie ziemskie, natchnęła do tak wielkiej ofiary, wreszcie doprowadziła do wiecznej nagrody niebieskiej. Okazanie miłości Bożej w wielkich, zadziwiających czynach, jak to czynił święty Ludwik, nie leży w waszej mocy. Ale kto by się chciał uniewinniać i dowodzić, że nie może miłować Boga? A chociażbyście nie znali wyraźnego przykazania, będziesz miłował Pana Boga Twego ze wszystkiego serca Twego, i chociażbyście się nie obawiali potępienia wiecznego, to właśnie ziemskie powinno skłonić serce wasze do miłości Bożej. Kto jest bowiem ten, co jak do świętego Ludwika i do was przemawia? Daj mi, synu mój, serce Twoje. Czy nie jest to właśnie ten, którego miłość jedynie nas uszczęśliwić może? Bądź przekonana, duszo, tak upewnia nas święty Bonaventura, że pojemność Twojego serca jest tak wielka, iż żadne stworzenie, ale jedynie Bóg Twą tęsknotę zaspokoić jest w stanie. Zgromadzcie w sercu ludzkim wszystkie królestwa świata i wszystkie kosztowności nagromadzone w skarbcach królewskich, a pozostanie ono puste. Pozwólcie sercu zakosztować wszelkich rozkoszy, jakich król Salomon w całym swym przepychu mógł tylko użyć, a serce pozostanie jednak nienasycone. Zbierzcie wszystkie honory, zaszczyty i godności, włącznie aż do tiary papieskiej, i kiedy to wszystko dacie sercu ludzkiemu, a przekonacie się, że ono by niezmierna przepaść bezdenna zostanie czczem, jaki przedtem było. A jeśli chcecie poznać tego przyczynę, to posłuchajcie. Dusza ludzka jest pochodzenia boskiego i dlatego łaknie i pragnie szczęścia takiego, które ją jedynie zaspokoić może. A tem jest miłość Boża, stanowiąca szczęście wybranych w niebie. Prawdziwie tej dał wymowy wyraz święty Ludwik, z łoża śmierci dając synowi swemu następcy tronu Filipowi upomnienie na drogę życia. Mój synu, pierwszem, co ci polecam, jest to, żebyś miłował Boga z całego serca i raczej wszelkie zniósł przykrości, niż być miał kiedyś choć jednym grzechem go obrazić. Czy więc nie chciał przez to święty powiedzieć: usiłując najszczerszą miłością miłować Boga, będziesz już tu na ziemi naprawdę zadowolonym i szczęśliwym.
Lecz niech będzie od nas dalekie, żebyśmy w patronie trzeciego zakonu dopatrywać śmieli tak niskiej pobudki miłości Bożej. Daleko szlachetniejszy stopień miłości Bożej już od najwcześniejszej młodości w jego sercu starała się zaszczepić jego święta matka, kiedy mu opowiadała o nieocenionych dobrodziejstwach stworzenia i odkupienia, zobowiązując Ludwika do odwzajemnienia się Bogu, który nam dał takie dowody swej miłości. Obyśmy i my obudzili w sercach naszych takie uczucie wdzięczności. Oto duszo moja woła do każdego z nas święty Bonawentura. Oto jak Twój Stwórca, Król, Przyjaciel i Oblubieniec przeznaczył cały świat do usług Twoich. Oto aniołowie zagrzewają Twoją wolę, oświecają i kształcą Twój umysł oraz strzegą Cię na Twych drogach. Słońce stwarza Ci dzień, księżyc jest Twoim światłem w nocy, ogień łagodzi zimno, woda uśmierza pragnienie i użyźnia siły ziemi. Ziemia żywi Cię swą płodnością i rozwesela swemi przyjemnościami. Bądź przekonanym, że wszelkie stworzenie z rozporządzenia Bożego służy dla Twej korzyści i przyjemności. Tyle święty Bonawentura. Rzuć wreszcie okiem na żłóbek, konfesjonał, ciche tabernakulum i na krzyż na wyżynach Golgoty. Pomyśl, jak bardzo musiał Cię umiłować ten, co tak wielką i niewymowną ofiarę za Cię poniósł, tak wielką litość Ci bezustannie okazuje, a natychmiast bądź przekonanym, serce Twoje zapali się do wzajemnej miłości Boga, który tylu dowodami tak wielkiej i jawnej miłości serce Twe zdobył. Jeśli zaś wierzycie jeszcze głębiej w serce świętego Ludwika, to spostrzeżcie jeszcze szlachetniejszą pobudkę miłości Bożej, mianowicie nieskończoną piękność i doskonałość Bożą. Spojrzyjcie na ziemię, co za parada letniego stroju, jak zachęcająco wabi oko nasza ta zieloność pól, łąk i lasów, jaki przepych kwiatów, co za urodzajność. O tak, ziemia jest piękna. Lecz wszystko to blednie wobec zachwycającej piękności i doskonałości Bożej. Rozważanie takie potężnie zapaliło świętego Augustyna do najczystszej miłości Bożej w W dbaniach swoim bowiem tak pisze: Podziwiałem olśniewający blask słońca, urodzajność ziemi, majestatyczność fal morskich, potęgę panujących i dowcip uczonych. Lecz kiedy wchodził w siebie i zastanawiałem się nad Bogiem, mówiłem: nic z tego wszystkiego nie jest podobne do mego Boga. On jest nieskończenie piękniejszy, wspanialszy i doskonalszy. I wtedy w upojeniu miłości Bożej wołał: O Ty tak dawna, a wieczna nowa piękności, żem Cię dopiero tak późno zaczął miłować. Kiedy już spojrzenie dziecka, z którego oczu uśmiecha się do nas niewinność, budzi w nas miłość, to jak dopiero powinniśmy miłować tego, co wszelką piękność i doskonałość, która w stworzeniach jest zaledwie tylko odbiciem, w sobie by w ognisku jednoczy. O Ty tak dawna, a wiecznie nowa piękności, dlaczegośmy dopiero tak późno zaczęli Cię miłować? Gdyby tak w gazetach ogłoszono, że w naszym tu społeczeństwie znajduje się w obiegu fałszywe pieniądze, jakbyśmy się dopiero mieli na baczności, żeby uniknąć straty. A wszakże miłość Boża jest pieniądzem, za który niebo sobie możemy kupić. Ale jest też miłość fałszywa i bezwartościowa. Wielu chrześcijan chciałoby kilku pobożnymi aktami strzelistymi i słodkimi uczuciami nabyć niebo, ale sromotnie od bram nieba zostaną odtrąceni. Oby nigdy i nikogo z nas podobne nieszczęście nie spotkało. Prawdziwa miłość Boża czcicieli świętego Ludwika ma niezawodne cechy. Temi zaś są nienawiść grzechu, wierne zachowanie przykazań boskich i przepisów świętej reguły zakonnej, szczególniej zaś całkowicie zgadzanie się czasu doświadczeń z wolą Bożą. Spojrzyjcie na nasz wzór, na króla świętego Ludwika. Wielokrotnie już złożył dowody swej miłości Bożej. Przypomnijcie sobie kary, jakie wydał na bluźnierców. Uprzytomnijcie sobie niezliczone kościoły i klasztory, jakie ziście królewską hojnością obdarował. Pomyślcie wreszcie o jego wstąpieniu do trzeciego zakonu świętego Franciszka. Lecz wszystko to dalekie by jeszcze było, by mogło służyć za dowód doskonałej miłości Bożej świętego, gdyby w swej chorobie i niewoli nie wykazał największej cnoty. Nie przeszedł próby ognia. Co sądzicie, pobożni tercjarze? Czy wasza miłość Boża jest dostatecznie mocna, iż moglibyście wytrzymać próbę ognia?
Jak nie jeden tercjarz sobie wyobrażał, że już ma prawdziwą miłość Bożą, aż tu naraz Bóg cofnął pociechy duchowe, zamiary i plany krzyżował, nawiedził długotrwałą chorobą i wśród narzekań na opatrzność Bożą runął niby domek z kart cały gmach cnót budowy, okazując, że ta rzekoma miłość Boża, zamiast być złotą, była tylko pozłacanym ołowiem, naszą miłością własną. Nie na słodkich uczuciach, a na czynach i ofiarach polega prawdziwa miłość Boża. W ogniu walki okazuje się waleczność żołnierza, a w nocy doświadczeń i cierpień najjaśniej świeci gwiazda miłości Bożej. Gdyby tak boski Zbawca, jak niegdyś świętego Piotra, nas zapytał: miłujesz mię? Czy miłujesz mnie więcej niż swój pieniądz, niż tę osobę, niż to miejsce honorowe, niż zadowolenie swej namiętności? Czy miłujesz mnie nade wszystko? A teraz, żeby Twą miłość wystawić na próbę, jeśli by Ci dziecko umarło, Twój honor został narażony, zamiary się nie udały, czyżbyś powtarzał za świętym Ludwikiem te złote słowa: niech się dzieje wola Twoja. Czy jesteś gotów raczej umrzeć, niż Boga utracić przez grzech śmiertelny? Co więcej, ze świętym Ludwikiem raczej umrzeć, niż Boga dobrowolnym grzechem powszednim obrazić. Ale widzę, jak wielu już smutnie głowę opuściło. Nie mamy więc jeszcze doskonałej miłości Bożej. Wszakże, najmilsi tercjarze, nie upadajcie na duchu, miejcie przynajmniej Jego pożądanie, a nie przestawajcie podczas mszy i Komunii Świętej Boskiego Zbawcy prosić o tę miłość doskonałą. Wówczas Bóg wytrwałą waszą prośbę wysłucha, natchnie miłością swoją i kiedyś, jak świętego Ludwika, wprowadzi do wspaniałości onych, o których święty Paweł mówi. Oko nie widziało i ucho nie słyszało, i w serce człowiecze nie wstąpiło, co nagotował Bóg tym, którzy Go miłują. Amen.